No i przejdźmy jeszcze do Nypela, tak? Bo Nypel też jeszcze wrzucił.
Legalize nuclear bomb. Damn, son, where'd you find this? This is a
Ale tu też jest dobry komentarz. Niech pani w neta wpisze nypel, a ona, że rap mi rozpierdoli życie. Jak widać na załączonym obrazku, czasami lepiej słuchać nauczycieli niż idoli raperów. To jest taki kurwa kąśliwy.
Da sub, bo nie da się oglądać bez czatu streama.
Moderator sprawdź, co on zrobił. Kąśliwy komentarz, taki kurwa, że nieważne co tu się dzieje, bardzo kąśliwy.
certified hood classic.
Nie jestem tu sam, mam zioma, co mi robi bity. Uciekłem z SBM-u, no bo dotykałem cipy. Kiedyś oglądałem Bremu, dzisiaj zwiedzam psychiatryki. Tyle papy w tym burdelu, żyję tylko dla muzyki. Ja nie jestem tu sam, mam zioma, co mi robi bity. Uciekłem z SBM-u, no bo dotykałem cipy. Kiedyś oglądałem Bremu, dzisiaj zwiedzam psychiatryki. Tyle papy w tym burdelu, żyję tylko dla muzyki. Raperzy szukają
Znaczy ja wam powiem tak, ten numer jest dobry, tylko że mnie po prostu pierdoli nypel, więc no nie będę się tu spuszczał i nie trafia do mnie, ale no nie można mówić, że to jest gówno.
rozgłosu, a nie potrafią dobrze pisać numeru. Bo ja potrzebowałem sosu, a teraz to zmagam się ze schizofrenią. Gdy moje numery były wstrzymywane, chciałem się nagrywać kamerą. Co? Nie gadałem o tym z solarem, bo bałem się siebie i kurwa wszystkiego, jak jechania windą na trzecie piętro. Nikt nie pomoże, a wcale nie lekko. Stoję na scenie, lecę w TVN-ie i macham do babci połamaną ręką. Wszystko to po to, żeby mieć nadzieję, że już niedługo nie będę marionetką. Grube kieszenie, a u mnie w chuj lekko. Dobre jedzenie, kebaby na cienko.
Nie?
WWA.
Byłem na chacie
Nypel jest w tym SBM, czy nie? No widzisz, Birski, no Nypel chyba jest w SBM, no ja nie wiem.
u maty.
Ja nie wiem, jak ja mam tutaj, kurwa... No słuchaj kolego, no nie jest w SBM, tak?
Ma wypchane cztery szafy. Gdzie? Nie starczało do wypłaty mnie. Nazwał bardzo niekumaty zjeb. Przy swoich najlepszych kumplach. Widziałem w nim przyjaciela, no kurwa. Kiedyś to była dla mamy laurka. Tam tylko trawa i wódka. Trawa i...
Nie jestem tu sam, mam zioma, co mi robi bity. Uciekłem z SBM-u, no bo dotykałem cipy. Kiedyś oglądałem Bremu, dzisiaj zwiedzam psychiatryki. Tyle papy w tym burdelu, żyję, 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 ja.
Oddaliłem się od taty, to jedyny rodzic, co chciał trochę zadbać o mnie. Po imprezach nastolatka i bedo siarka ściąga mi zębami spodnie. Ja latałem w chmurach, poznałem przyjaciół, co mi najebali, jak straciłem forsę. Teraz biorę reagile i karyprazynę i benzo i benzo i oh yeah!
Kiedyś miałem na to chwilę, a dziś tylko myślę, co zrobić, żeby było dobrze. Ziomal ma w kieszeni sztylet, już druga za chwilę jestem na oddziale i kończę. Piszę numer jak jubiler, który daje złoto na tacę dla ludzi. Weź to obejrzyj, to się nie nudzi. Cztery panienki, każda to fanka, każda obloci. Nie dzwonię do tatka, mam trochę ludzi, którzy mają kwas. Chcą mi go wcisnąć prawie że do gardła, nawet już nie wiem, jak napisać track. WWA niszczy mi głowę, ej, znowu nie zamykam powiek, ej, 20 koła na głowę, ej, nikt mi chyba nie odpowie już, ej, WWA niszczy mi głowę, no, zamykam powiek, ej, 20 koła na głowę, ej, ej. Topka, dotykałem ją po cipie, która była mokra. Mieszkałem z moim ziomalem i
Tylko na TV był? Jakim TV?
Gucio chyba, nie?
Ej, 20 koła na głowę, ej, nikt mi chyba nie odpowie już, ej, WWA niszczy mi głowę.
Gucio, Gucio. Gucci.
No, pobieg, ej, 20 koła na głowę, ej, ej.
No niestety Damian Kurek jest zwycięzcą, ale uważam, że niech pani w neta wpisze nypel, a ona, że rap mi rozpierdoli <laughs> życie. Jest też kurwa, nie? Także John LeFeud w gębie jest mocny, ale Damian Kurek też jest mocny, kurwa. Niestety to są zwycięzcy aktualnych beefów.